Cześć wszystkim, z tej strony to, to, to kolejny film z serii e, The Sims cztery wyzwania stu dzieciaków. Jak dobrze pamiętacie, muszę zatrzymać, przepraszam, bo mam już za dużo dzieci. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy trojaczki. Mamy Łucję, mamy Marcela oraz Niechcieja. Dodałam shortsa w tamtym tygodniu i powiedziałam, że niechciej, czyli od e, niechcianego dziecka. E, teraz takie mam małe sprostowanie, że niechciej, e, imię niechciej nie pochodzi od tego, że właśnie coś jest niechciane, a od tego, że mm, nie chce się coś zrobić. Imię właśnie niechciej, mówi się często, że mm, ale mam niechcieja, czyli e, że nie chce nam się czegoś zrobić właśnie. I od tego właśnie to słowo, e, to imię pochodzi. To takie małe sprostowanie, a teraz czas się zająć dziećmi. Najpierw tak, Maja. Pokażcie wy się mnie. Wy jesteście już dorosłe, więc was trzeba wyprowadzić. Mogę to zrobić teoretycznie już yy, teraz, ale my na razie dzieci nie będziemy mieć małych, więc yy, one we dwie zostają. Yy, ty piątkowy, więc jeden, dwa dni i powinieneś mieć szóstkę. Czy możesz zrobić dodatkowe? Możesz zrobić to od razu zrobisz, bo jesteś głodny, ale ale sobie poradzimy. Ty śpisz i tymi się trzeba zająć. Ale już się pomału nimi zajmują. Dobra. Czy już wszyscy się zajmujecie nimi? Czy ty musisz jeszcze płakać? To możesz nakarmić może? Albo dobra. Ty się już zajmiesz. Mam nadzieję, że się zajmiesz. Tam już sobie poradzi, no spokojnie. Natomiast ty narysuj jakiś obraz jeszcze. Ja wiem, że ty głodna, ty pękasz, czy wszystko, ale potrzebujemy pieniążków. Już mamy sto dwadzieścia jeden tysięcy, czyli może niedługo nawet będziemy mieli nowy dom. Od razu posprzedaję te projekty. Okej. I okej. Zawsze też dodatkowe pieniążki, prawda? Dobra. Ty tutaj odrabiasz. O, właśnie ty. Weź mu tu pomóc. Pomóż. Pomóż przy odrabianiu lekcji. Natomiast ty już śpisz, prawda? Tak. To może przytul, kołysz, iść do dziecka i pogawoś trochę, a potem do spania. Śpi i ty do... Tutaj poproszę cię i do spania pójdziecie.
Dobra, mieliśmy jeden wielki Armagedon w nocy. Mam nadzieję, że wszystko jest teraz w porządku tutaj. No, Łucja, nie Łucja, przepraszam, Zofia praktycznie w ogóle nie spała. Ale udało się mniej więcej uciszyć dzieci. E, na szczęście, na szczęście się to udało. Dobra, czy ty ma, mamy jeszcze jakieś resztki? E, nie mamy. Więc e, zjedz coś na szybko, zjedz jakieś kanapki z serem i szynką. Póki jest taka możliwość. E, dobra, tutaj też ci zablokujemy, bo ty potrzebujesz tak czy tak. E, a te obrazki tam narysujesz wtedy, kiedy będzie trzeba narysować. Czyli prawdopodobnie dzisiaj. E, jak tam malutka? O, głodna i higiena, prawda? A ile tobie zostało? Nie, jeszcze jeden dzień, to na spokojnie tam się wbije. E, cieszę się, że nie mam dodatku Być rodzicem bodajże. Tak się nazywał. Bo myślę, że bym nie wyrobiła tutaj też robiąc z młodymi. Weź to sprzedać. Trzy tysiące, pięknie. Twoja siostra w ogóle jeszcze śpi, a ty nawet w nocy nic nie spałaś. Widzisz? Dobra, i co tu jeszcze potrzebujesz? Kawę, no. Zrób sobie kawę. Wyrzuć zepsute jedzenie. Czemu ty się tam przyniosłaś? O, tak, i ty ucz się pilnie, bo ty masz tutaj mieć ładną ocenkę. Skończymy ci wtedy e, aspiracje i będziesz już nastolatkiem. Dobrze, że mamy w ogóle osobny pokój. I w ogóle Krishna chyba się znowu też zbagował, bo normalnie tutaj jest cały czas z nami. E, ty nie, może ty nie graj, a po prostu może byś zrobiła jedzenie jakieś, bo nam trochę jedzenia brakuje. Zróbmy może pierogi z warzywami na przyjęcie. Ty natomiast do, do łazienki pójdziesz, zjesz później, a teraz pójdziesz spać. Bo ty jesteś tu wykończona. Emma może wstać w sumie. E, Możesz wstać, pójdziesz się załatwić, bo tobie jeszcze trochę tego brakuje. Pójdziesz się załatwić, a następnie mm, skończymy to myślenie. Ja wiem, że tak głodna trochę jesteś, ale to nic. Jeszcze sobie poczekasz trochę. No i zobaczymy w ogóle, czy... Albo nie, czekaj, bo już jest gotowe jedzenie. To sobie weźmiesz porcję z tego i dopiero potem pójdziesz sobie poćwiczyć. A higieną się zajmiemy najwyżej potem. Chociaż nie, no w sumie może mały... Mały sobie poradzi z tym, w sensie mały, Boże, Maja, nie mały. Maja może sobie z tym poradzi i cię wykąpię. Bo w poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętam, tak, to był poprzedni odcinek, strasznie się te simy bugowały, zwłaszcza jeżeli chodzi o Emmę, bo nie byłam w stanie nic zrobić, typu nie mogłam jej... E, nie mogłam jej wykąpać, nie mogłam dać jej jeść i tak dalej. E, podaj później śniadanie może, jeszcze jakieś kanapki z bekonem zrobisz. E, ty jesteś zmęczona, więc idź spać może, a nie wypijesz kawę, nie wiadomo którą z rzędu. A bardziej się przydasz, jeżeli będziesz wyspana, zwłaszcza że dzieci no tutaj nie śpią. I będzie trzeba je zaraz pewnie ogarniać. Ale myślę sobie, że jakby Krishnę zwolnić, to bym miała e, lepiej z ogarnianiem, bo e, przynajmniej bym, e, wiecie, kliknęła nakarm, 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 e, kołysz, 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 gawosz, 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 a potem jeszcze, co tam jeszcze może być? E, a, zmień pieluchę, zmień pieluchę, zmień pieluchę. I by było ogarnięte. O, i Maja ma trzeci poziom też gotowania. To mnie cieszy. Ma, czemu ty płaczesz? Nie pójdź jej. Idź się pobaw klockami. Badaj kształty. O, to mogę sprzedać też w ogóle. Dwa zawsze to coś. Simeleony. Ty weź tu, wypoleruj to do perfekcji. Tu też możesz wytrzeć. Zawsze czymś się zajmiecie, prawda? Ty natomiast weź kontynuuj te pierożki z warzywami.
Ty jesteś głodna? Nie, ty byłaś głodna. Więc możesz zjeść to, w razie czego potem. No i kolejna umiejętność. Dobra, ale poczekamy, aż jeszcze przyjdzie Franciszek ze szkoły. Dobra, Franciszek przyszedł, on ma jednak poprawę oceny. Mamy już tutaj tort zrobiony, który tu masz poziom siódmy. Ten tort już włożę do lodówki, żeby nie było problemów, jakie mieliśmy chociażby na jednym z shortsów pokazywałam, jak chyba pięć tortów tam się zrobiło i nie mogłam z żadnego skorzystać, bo zaraz mi zaczynali jeść. No to było, powiem wam, przefantastyczne doświadczenie. Oczywiście to jest sarkazm. Jeju, jak ja się wtedy nawkurzałam. Dobra, co ty potrzebujesz, nie chciej? Najlepszy pust- pustko stworek. Kolega ze szkoły pokłócił się ze mną o to, który... Okej, nawet nie mogłam wybrać nic. Ty możesz iść tam posprawdzać, o co chodzi. Ty natomiast nic nie robisz, więc sprzedaj obraz. A ty, no nie na drabinki, natomiast idziemy tu, rysuj kształty, rysuj ludzi, rysuj... E, Nie, nie kształty, rysuj pojazdy i rysuj zwierzęta i tam jeszcze jedno będzie. Dobra, pięknie, ty masz piąty poziom, to już ty nie baw się, ale układaj klocki. Bo już ci wpadnie teraz czwarty poziom, potem komunikacji piątą nie będzie problemu. A do wyobraźni sobie porysujesz trochę. Tak, wszyscy teraz tutaj będą po kolei chodzić. Ona już jest wymęczona normalnie, bo tyle się dzieje przecież. Czy ona to włożyła do siebie? Nie, no mogłaś spać sobie jeszcze chwilę. Idź się zdrzemnij jeszcze. Tak, ty rysuj pięknie. O, nawet jeżeli rozmawiasz, to ty rysujesz, natomiast ty możesz budować wieżę i rozmawiać, czy nie za bardzo? No i ósmy poziom. Mało, nie chciej ma urodziny, ależ ten czas leci. Również Łucja, nie, Marcin ma urodziny i Łucja ma urodziny. Czyli postarzamy. Ale, ale właśnie. Dobra, trzeba ich postarzyć wszystkich. E, dobra, chodź tu mama. Postarzamy. E, więcej opcji. Czekajcie, bo ja jestem ślepa. Opcja postarz, dobra. Tu opieka postarz i opieka postarz.
Susu.
O, dobra, tutaj się postarza. Jest i jest e, ruchliwy, okej. Co tu robisz? Trzymaj dziecko, okej. Ale możesz postarzyć. E, opieka i postarz. Nie musi się już nawet opiekować, tylko od razu postarz. Pięknie. Mamy słoneczko, rozpromieniony jest i tu też e, potrzebuje postarzenia. No jaki, jaki słodki. Ty też, Marcel, jesteś słodki. Łucja, ty się pokaż. Jak będziesz wyglądała? I jesteś, o, ostrożna. No, Łucja też nie wygląda najgorzej. Czy one się biją? Nie, myślałam... A dobra, ty idziesz tam. Ja już myślałam, że one się tam biją. Ale dobra, poczekajcie. Dobra, bo mamy tylko jedno to małe dziecko, więc, yy, więc potrzebowaliśmy też leżaków, prawda? I teraz pokażcie mi, ty jesteś głodna, tak? Więc yy, ty nakarm ją... Yy, nie tu, tu. Nakarm piersią jeszcze. Ty też to samo. Będzie karmie- karmienie. Dobra, gdzie to jest teraz? Tu nakarm piersią. I ty też pewnie jesteś głodny, więc też będzie karmienie. O, i jest już dziewiąty poziom u niechcieja. I zostały pewnie, tak, jeszcze ten rysunek i nie pamiętam, co tam jeszcze zostało. Zaraz się przekonamy. Tylko niech skończę rysować. A jeszcze chwilę i skończę raczej. Żebyśmy dzisiaj jeszcze mieli takie małe urodzinki. Dobra. Byłabym naprawdę zachwycona, gdyby te dzieci się tak nie... Gdyby te dzieci tak nie niszczyły wszystkiego dookoła. Ty jesteś śpiąca, no jest dwudziesta dopiero. Co tam ci zostało? Myślenie już masz. Yy, może by tak... Będziesz rozmawiać z nim? O, pięknie, będziesz nabijać komunikację jeszcze. Tak do... Tak jeszcze chwilę, prawda? Wy jak? Wy wszyscy śpie... śpią... Wy wszyscy spać chcecie. Dobra, posadź tam. Eee... Boże, niech cię ma tą piękną chustę. Ty do spania. Ciebie koniec końców nie nakarmili?
E, dobra, no to w takim, kar- w takim razie karm z butelki tam, Łucję. E, masakra jest. E, dobra, czy ty już skończyłeś? E, wait, nie idziesz na skrzypce. E, nie, dobrze, tutaj chciałam. Idziesz tu i tu rysuj kształty ludzie, pojazdy czy potwór. Jeszcze potwora musisz narysować. I będę zadowolona. E, tak, ty połóż tu, posadź Łucję. No, chodź tu, posadź Łucję. Albo dobra. Zostaw, niech cię ja tu posadź. Co z tymi dziećmi się dzieje czasami, to ja nie wiem. I tutaj jeszcze e, Łucję. I mają iść do spania. Okej. Dziesiąty poziom. Dobra, ty jutro nie pójdziesz do szkoły. Widzimy się już rano. Dobra, mamy piątą. Franciszek ma wstać. Niech on idzie jeszcze do łazienki na szybko. E, I wyjmiemy mu torta. Z tego względu, że może jeszcze się uda go wysłać do liceum dzisiaj. Bo tak, aspirację ma zrobioną. Tu ma e, szóstkę, więc e, wszystko jest tak naprawdę przygotowane. Także ty już tutaj zdmuchnij świeczki. Czy dzieciaki śpią? Ty nie śpisz. Ty jesteś głodny. Ty jesteś głodny. Czy ty możesz Krishnę poprosić o jedzenie? Daj się nakarmić, Krishnie. A ty idziesz zdmuchnąć. Pokaż, jak, jak będziesz wyglądał, Franciszek. Czy będziesz dalej okulary miał, czy e, zmienisz je na soczewki? A i też muszę sobie, muszę pamiętać, że po tym odcinku wpisać dzieciaki do listy. Ty jesteś niezręczny towarzysko, okej. Okay. Tak, niezręczny towarzysko, to może będziesz miłośnikiem zwierząt w takim razie. A jak będziesz wyglądał? Pokaż się. Czemu ty nie masz spodni? Nie wyglądasz, nie wyglądasz tak źle. E, jaki masz na co dzień strój? Jesteś naprawdę ładny.
No i pięknie. E, zjedz sobie tutaj coś takiego przygotowanego i tutaj potem świeczki urodzinowe daj. Dobra, a to włożymy. To też włożymy. Czy dasz radę odrobić pracę domową z, lek- z tego? Krishna, tam dzieci płaczą. Dziękuję. Ty wstań. I skoro on będzie odrabiał, czemu wszyscy odrabiacie zawsze tutaj? To weź mu pomóc, pomóż z odrabianiem lekcji, będzie szybciej. O, pięknie. Zawsze może iść do szkoły już, e, wiadomo, z e, odrobioną pracą domową, prawda? pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent. No i pięknie. To może jeszcze szybki prysznic? Ulala. A, czyli oni mogą po prostu brać sobie prysznicę. A, bo on dzisiaj do szkoły nie pójdzie, prawda? Bo nie ma też możliwości wysłania go. No nie podoba mi się czasami to w Simsach, ale no jak już tak jest, no to niepotrzebnie go e, mordowaliśmy o to. Dobra. Wait. Co z małymi? Dobra, ty tu. E, opieka. Nakarm butelką. Ty tu. Ty tu. Tu. Skorzystaj. Ty natomiast tu. E, nakarm. Karm z butelki. I ty tam też jesteś głodna, więc ty możesz przyjść i możesz karmić, z tego co pamiętam. Oczywiście, że tak, karm z butelki. No i pięknie, wszystko nakarmione, wszystko w porządku. Tak, tam już jest karmione. Które było brudne? Które śmierdziało? Ty śmierdziałeś. Ulala. Więc ty idź e, wykąp. Natomiast Emma, ona już za bardzo czasu nie ma, więc e, poproszę cię o budowanie wieży. Chociaż nie, nie, nie. Nie buduj wieży. Ty idź skorzystać z nocnika. O, pięknie. E, mama natomiast pójdzie odebrać pocztę. O, jeszcze jakie ładne tantiemy przychodzą. Nie są to jakieś wysokie tantiemy, ale zawsze coś. A jak już weźmiesz po, e, pff, jak już weźmiesz pocztę, to zapraszam tu.
Wszystkie dzieci muszą zawsze się... Dobra, jesteś wykąpany, jesteś. Eee, odłóż go tu. Eee, odłóż, odłóż go tam. A potem... Aha, odłożyłaś go gdziekolwiek? Nie, dobra. Jest. Eee, Emma. Idź się bawić klockami, proszę. Chociaż ty... Ty nie utrudnij mi tutaj pracy. Pocałuj na dobranoc. O, ukołysz do snu. E, następnie ty, jak już się tam wykąpiesz, e, wykąpiesz Łucję. Masz możliwość to, co zrobisz. Czy ty osiągnęłaś już czwarty poziom chodzenia? Tak, oczywiście, że osiągnęłaś. O, ty natomiast... Ty już jesteś piątkowym uczniem, co mi bardzo pasuje. Więc no... Myślę, że też dość szybko będziemy mieli e, dorosłego Franciszka. O, a ty narysowałaś arcydzieło, to mi się bardzo podoba i jedenaście tysięcy. Kochani, myślę, że w kolejnym odcinku będziemy mieli przeprowadzkę. Czy ty nie miałeś łód... Dobra, bo wszystkie śpią. Nieważne. Ale może jeszcze nam się uda dzisiaj zrobić małą. Powiem wam, że jak zawsze był problem z e, chodzeniem. Tak poruszanie się, komunikację i myślenie mamy wbite na piątkę. My, e, wyobraźni wątpię, żebyśmy wbili na piątkę, ale korzystanie z nocnika, no teraz mam nadzieję, że się uda wbić. Ten mi non-stop na tych skrzypcach gra. Ty idź spać, młody człowieku. I ty, co ty potrzebujesz pęcherz? Wszyscy jesteście już... A, dobra. Ty nie jesteś najedzony, więc ty wstań. I ty karm go z butelki. A ten również... Gdzie ty jesteś, dziecko? Tu jesteś. Więc yy, czekajcie. Nie tu. Tu. Ty jesteś tu. I ty nakarm go z butelki. Tak, nakarm. Dasz na, się nakarmić, dasz.
Czy ty jesteś wampirem? No raczej nie. E, a ty? Jeszcze raz idź skorzystać z nocnika. Mam nadzieję, że tym razem już się wbije korzystanie z nocnika na czwórkę przynajmniej. O Jezu, Marcel jest bardzo głodny. Czy któryś z was nie miała nakarmić Marcela? Ty tu jesteś, więc... Yy... Karm go z butelki. Aha, okej. Wszystkie, wszyscy się tam zacięli po prostu, bo tak, Krishna chciał położyć tutaj e, Łucję, e, ona chciała dojść do tego, ona tutaj stała i tak e, w kółko Macieju. Dobra, posadź tu Marcela. Ty posadź tu Niechcieja. I niech idą spać. E, ty czego potrzebujesz? No spania potrzebujesz. Oczywiście, że spania potrzebujesz, więc e, ukołysz do snu. Ty już zrobiłaś ten... Nie, jeszcze nie. Skorzystaj. Już? Pięknie. E, mam nadzieję, że nie wstanie. Dobra, wiecie co? Nie ryzykujemy, bo nie pamiętam, czy ona ma... Czy ona teraz będzie miała urodziny, czy nie. Dlatego też ty chodź tu. Połóż spać go tam. A ty natomiast chodź tu. I pomóż smuch- zdmuchnąć. Pomóż zdmuchnąć świeczki Simowi Emma. I zobaczymy sobie, jak Emma wygląda. I na tym dzisiaj skończymy. No, pokaż się. Dobra. E, oczywiście weźmy kreatywne, bo czemu nie? I będziesz śmiała. Dobra, to mi się podoba. Ale dobra, moi kochani, na dzisiaj to tyle. Dzięki wszystkim za to, że jesteście, że oglądacie. Zapraszam oczywiście do komentowania, gdzie będziecie podawać e, swoje propozycje imion, bo jak zauważyliście, wykorzystuję je, jeżeli jakieś się pojawiają. E, oczywiście zachęcam do lajkowania filmów, żeby wzrosły zasięgi i do subskrybowania kanału. Jeszcze raz dzięki wszystkim za obecność. Trzymajcie się. No i cześć.